A wszystkim mamusiek, co się tak trudzi o dobry obiad i o śniadaniach, nasze buty i o ubrania.
Swoim rodzicom, co tak pracują, uprzejmie dzieci dzisiaj dziękują.
Czy i u was jest tak samo, że gdy tata wraca z pracy, pełne ręce ma roboty? I gdy tylko w progu stanie i uśmiechnie się do mamy, my natychmiast na wyścigi po kolei zaczynamy. Tato, zaciął mi się suwak. Pralka, tatku, się zepsuła. Tato, Bobik taki smutny, zobacz, może on jest chory. Jak na mapie Kraków znaleźć? Tato, ząbek mi się krzywa. Tato, a ona się przezywa. I tak dalej, i tak dalej, tysiąc pracy taty stale. Bo nasz tato dzieli z nami i radości, i kłopoty. Więc gdy tato wraca z pracy, pełne ręce ma roboty.
Chociaż jestem duży, bez swojego taty, bez przerwy wpadam w tarapaty. Kiedy więc przyjdą jakieś kłopoty, od razu tacie oznajmiam o tym, a wtedy zaraz łatwiej i prościej uda się wybrnąć z wszelkich trudności.
Drodzy tatusiowie, wszyscy przyrzekamy, że będziemy grzeczni dla ciebie i dla mamy. A dziś przyjmijcie te życzenia, 100 lat w dobrym zdrowiu i marzeń spełnienia.
Mamusiu droga, starym zwyczajem, z wiązanką kwiatów przed tobą staję i słów serdecznych chcę wyrzec wiele. Lecz czy potrafię, czy się ośmielę? Serce ze wzruszenia tak bardzo bije. Ty wiesz, mamusiu, co się w nim kryje. Chciałabym w pięknych wyrazić słowach uczucia, które w serduszku chowam, lecz nie potrafię powiedzieć więcej niż to, że kocham cię najgoręcej.
Co znów teraz będzie? To co, jakiś nowinę?
Wrócił nasz syn jedyny.
Nareszcie, gdzież on?
Widziano go na placu, zbliżał się do pałacu, on i jego świta. Lud go po drodze wita, witają go dworzanie, zaraz i tutaj stanie.
Niech wystrzeli armata na cztery strony świata. Szykujcie ucztę huczną, chcę przywitać syna ucztą, chcę go przyjąć z paradą. Niech się tu goście zjadą, książęta i księżniczki, dziewczęta białoliczki, rycerstwo mego kraju, niech trębacze grają.
Dla księcia lepsza para, nie krowa, lecz fujara.
Jak rzekłeś, tak się stanie, najmiłościwszy panie.
Zajechały karoce. Śpiesz się, mistrzu, prędzej.
Śpieszę się, lecę, pędzę.
Serce mi w piersi skacze. Słyszysz? Trąbią trębacze, zbliża się syn nasz miły.
Czekać już nie mam siły. No chodź, niech cię przytulę, niech cię uścisnę czule.
Przywitaj się i z królem. Pokaż się, wypiękniałeś, urosłeś i znężniałeś.
Pewno nie zmądrzałeś.
Widzę, że podróż kurzy. Jak ci było w podróży?
Ojcze, matko, podróż przeszła mi gładko. Chętnie wróciłem wreszcie, ale się zbytnio nie cieszcie. Przebiegłem lądy świata, wędrowałem 3 lata. Byłem w zamorskim kraju, i w państwie Batataju, na morzach lazurowych, na wyspach koralowych.
W królestwie Baju Baju
I dziś w rodzinne strony wracam bez narzeczonej.
To martwi nas, mój synu. Cóż tego jest przyczyną? Czyż księżniczek mało? Czemu tak się stało?
Dziecinny jest nasz książę, która się z takim zwiąże? Najmiłościwszy panie!
Milcz, bo ci spuszczę lanie!
Księżniczek dużo bywa, lecz która jest prawdziwa?
Z tym, synu, różnie bywa.
O tak, nie każdy zna niezawodny sposób, by poznać, czy prawdziwa księżniczka, czy fałszywa.
Ojcze i królu, poradź, jak mam się z tym uporać.
Nie troszcz się, synu, o to, wdzij szatę szczer złotą, bo uczta się odbędzie. Wydałem już orędzie i dziś z całego kraju na ucztę przyjeżdżają dziewczęta białoliczki i panny i księżniczki, a pośród nich prawdziwą odnajdziesz jako żywą.
Matko miła, pociesz serce strapione i znajdź mi godną żonę.
Wśród różnych głupich lalek znajdziesz żonę, synalek.
I znów mi obraża płazem.
Nie ujdzie mu to płazem, zaraz go pasem złoję.
A ja się nic nie boję.
Niech wiedzą wszyscy i wszędzie, co głosi królewskie orędzie. Uwaga ludzie, uwaga! Król miłościwy wymaga, żeby wszystkie księżniczki włożyły złote trzewiczki, żeby każda przed nocą przybyła złotą karocą na bal, gdzie czeka król z młodym księciem. Ogłosiły właśnie królewskie orędzie, a co ma być, to będzie.
Jadą, jadą księżniczki, rżą gułane kończki, błyszczą złote trzewiczki, lśnią jedwabne spódniczki. Jadą, jadą do króla, a wiatr im po głowach hula.
Następną księżniczkę wprowadź.
Już 500.
Okej.
Księżniczka Srebrna Chmurka.
Jestem 16 córką 17 księcia, nie chodzę na przyjęcia, na uczty i na bale. Chcę wrócić do mych lalek, do miłych siostrzyczek, takich jak księżniczek.
Ona jest jeszcze mała, na pewno by płakała, a prawdziwa księżniczka łzami nie szpeci liczka.
Księżniczka marcepanu.
Najmiłościwszemu panu jest znana moja matka, księżniczka Marmoladka, bo była wychowanką królewskiej kawy z pianką, a ja chcę zostać księżną i damą być zamężną.
Och, my nie kochamy tak cukierkowej damy.
Księżniczka pięciu sosen.
Mam 17 wiosen. Mój dom to zamek leśny. W mym zamku śpiewam pieśni. Mam cztery srebrne kozy, które mnie tu przywiozły. Mam dwa tygrysy rączek, które zaprzęgły łoże. I lwa ze złotą grzywą.
Wygląda na prawdziwą.
Podobna, bo nadobna, ale to rzecz osobna, lecz ja wyznaję szczerze, w prawdziwość jej nie wierzę.
Księżniczka wędrowniczka w czerwonych rękawiczkach.
Królu, królowo, książę, z daleka tutaj dążę. Po świecie wędrowałam, rozmyślałam, wzdychałam i wierzę, że w zamęście da mi największe szczęście. Kto mnie za żonę pojmie, będzie mógł żyć spokojnie.
Prawdziwa czy fałszywa? Jest bardzo urodziwa, lecz ja wyznaję szczerze, w prawdziwość jej nie wierzę.
Księżniczka hulajnóżka tańcząca na paluszkach.
Najmiłościwszy panie, przybywam na wezwanie. Jestem jak puszek zwiewna, jestem jak ptaszek śpiewna. Ja wśród motyli mieszkam, z łupiny od orzeszka zrobiono mi karocę. I fruwam, i trzepocę, to spyta moją postać, może mężem zostać.
Zanadto jesteś zwiewna, a zwiewna jest niepewna, przypływa i odpływa.
Nie, ta jest nieprawdziwa.
To była 506, sala jest cała pusta i krwi książęcej nie ma już królu więcej.
No trudno, rzecz się gmatwa, idź już, pogaście światła.
O, niebo się chmurzy, błysnęło, będzie burza!
Każ pozamykać bramy, a nas pozostaw samych.
Ach, serce w smutku drążę, serce księżniczki wzywa, lecz gdzie jest ta prawdziwa? Co robić, królu ojcze?
Popatrzcie, co się dzieje. Grzmi, błyska się, deszcz leje, żeby w ulewie moknął.
Trzeba zasłonić okno.
Najmiłościwszy panie, królowo, książę, znowu przybywam, lecz nieco odmieniona.
O, jakże piękna ona! Popatrzcie, ojcze, matko!
Księżniczko Pirlipatko, jaśnieje twa uroda i twoja świeżość młoda, jak letni błękit nieba. Lecz ci odpocząć trzeba. Oto jest łoże usłane puchem gładko dla ciebie, Pirlipatko.
Tak, słuszność ma królowa, a jutro na audiencję przyjdź do sali książęcej. No, idź już spać, dziecko moje.
Ach, to jest dla mnie żona, nikt inny, tylko ona, ojcze, matko.
Dobranoc, Pirlipatko.
Niech wiedzą wszyscy i wszędzie, co głosi królewskie orędzie. Nasz książę stał dziś w dobrym humorze, więc każdy o każdej porze może jeść na królewskim dworze.
Idź, paziu, do księżniczki przez potajemne drzwiczki. Czekamy już od rana, więc jeśli jest ubrana, przyprowadź ją tu żywiej, bo król się niecierpliwi.
Ciekawa wielce sprawa.
Ja też jestem ciekawa, czy marzyłeś, mój pyszczochu, o księżniczce na grochu?
Wszystko się wnet rozstrzygnie.
Najmiłościwszy panie, przychodzę na wezwanie.
Witamy cię, księżniczko. Czemu tak blade liczko? Czyżbyś niedobrze spała?
Ach! Ach, nie zmrużyłam oka, choć była noc głęboka. Leżałam, nie kłamię, na czymś twardym jak kamień. Mam całe ciało w sińcach, okropnie obolałe. Noc taką, proszę wierzyć, nie każdy mógł przeżyć.
Spójrz, synu, oto ona, wyśniona narzeczona. To prawdziwa księżniczka, od głowy do trzewiczka. Skoro grochu ziarenko było dla niej udręką.
Tyś, księżniczka jedyna, bądź żoną mego syna.
Najmiłościwszy panie, jak rzekłeś, tak się stanie. A przecież kocham księcia.
Weź ją, synu, w objęcia.
Chodź, niechaj cię przytulę.
Tak zawsze robią króle.
Niech ród mu się weseli, będziemy wreszcie mieli żonę, następcę tronu. A ziarenko grochu weźcie, wydostańcie spod pierzy i niech w skarbcu leży, w złotej szkatule.
Tak zawsze robią króle.
Niech wiedzą wszyscy i wszędzie, co głosi królewskie orędzie. Nasz książę, następca tronu, przy dźwiękach tysiąca dzwonów, jak każe zwyczaj rycerski, porzucił stan kawalerski, księżniczkę pojął za żonę i wszystko jest załatwione, bowiem w ubiegłą niedzielę odbył się ślub i wesele.
Odtąd księżniczka prawdziwa wokół księcia szczęścia zażywa, a na tym bajka się kończy.